And now for our feature presentation.
Sześć lewy. Sześć prawy. Pięć prawy. Trzy lewy. Sześć prawy. Długi. Sześć lewy. Długi. Szczyt. I sześć lewy. I sześć prawy. Pięć prawy. Cztery lewy. Zacisk. Sześć prawy. Sześć prawy. Sześć prawy. Pięć prawy. Długi. Cztery prawy. Zacisk. Sześć prawy. Pięć lewy. OK.
Długi, pięć, prawy, zacisk. sześć, lewy. cztery, lewy, zacisk, po zewnętrznej. sześć, lewy. Ostrożnie, długi, szczyt, trzy, prawy, długi, pięć, lewy. dwa, prawy, na asfalt. Lewy. sześć, prawy, na szuter, szczyt. Szczyt. sześć, lewy. sześć, lewy. Długi, sześć, prawy. pięć, lewy, nie tnij, na asfalt. sześć, lewy. sześć, prawy, po zewnętrznej, pięć, prawy, sześć, lewy, na szuter, sześć, prawy, trzy, lewy, zacisk. Długi, dwa, prawy, zacisk. sześć, prawy, lewy. Długi, pięć, lewy, zacisk. cztery, lewy, most, nie tnij. sto. Długi, dwa, lewy, otwarty, na szuter. sześć, prawy. sześć, lewy. pięć, prawy. Długi, sześć, lewy. Bardzo długi, sześć, prawy. sześć, lewy. pięć, prawy. cztery, lewy, zacisk, skały, po zewnętrznej. sześć, prawy. sześć, lewy. Długi, pięć, prawy. Długi, sześć, lewy. sześć, prawy. sześć, lewy. Długi, sześć, prawy. Długi, pięć, lewy, zacisk, skały, po zewnętrznej, pięć, prawy. Ostrożnie, sześć, lewy. Ostrożnie, sześć, prawy. sześć, lewy. Długi, sześć, prawy, ok.
sześć lewy. sześć prawy. Ostrożnie, cztery prawy. cztery lewy. sześć prawy. pięć prawy. Długi, pięć lewy. sześć prawy. cztery lewy. sześć prawy. sześć lewy. Długi, cztery prawy. Nie tnij. siedemdziesiąt. sześć prawy. Lewy. trzy prawy. sześć lewy, sześć prawy. sześć prawy. Długi, cztery lewy. pięćdziesiąt. Długi, pięć prawy. Ostrożnie, cztery prawy. sześć lewy. I prawy. pięć prawy i sześć lewy. Długi, pięć lewy. cztery prawy, zacisk. I sześć lewy. Długi, sześć lewy, długi, trzy prawy, nie tnij. Długi, trzy lewy. cztery lewy. Długi, dwa prawy, zacisk. sześć prawy, długi, dwa lewy, zacisk, pięćdziesiąt. trzy prawy. Długi, sześć lewy. dwa prawy, most. dwa lewy. sześć prawy. I trzy lewy. Długi, cztery prawy, zacisk. Długi, trzy lewy. Długi, trzy prawy.
sześć lewy. Szczyt. siedemdziesiąt. sześć prawy. sześć prawy. Na asfalt. cztery lewy. Długi. sześć lewy. trzy lewy. sześć prawy. Długi. sześć lewy. dwa lewy. Na szuter. Długi. trzy lewy. sześć prawy. Długi. trzy prawy. Lewy. Długi. trzy prawy. Otwarty. trzy lewy. sześć prawy. Długi. cztery lewy. trzy prawy. Długi. trzy lewy. Długi. cztery prawy. sześć lewy. pięćdziesiąt. OK. sześć prawy. sześć lewy. sześć prawy. Zwęża się. siedemdziesiąt. pięć prawy. sześć lewy. sześć lewy. Ostrożnie. trzy lewy. sześć prawy. sześć prawy. Ostrożnie. Szczyt. trzy prawy. Nie tnij. sześć lewy. Ostrożnie. cztery lewy. cztery prawy. I skrzyżowanie. dwa lewy. trzy prawy.
Szczyt. Długi, cztery, prawy. trzy, lewy. sześć, lewy. Ostrożnie, hopa. Długi, dwa, prawy, zacisk. trzydzieści. Szczyt, sześć, prawy. I cztery, lewy. sześć, lewy. cztery, prawy. pięć, lewy, most. Długi, sześć, prawy. cztery, lewy. sześć, prawy. sześć, lewy. trzy, lewy. dwa, prawy. Szczyt. Ostrożnie, hopa. sześć, prawy. Ostrożnie, hopa. dwa, lewy. siedemdziesiąt. cztery, lewy. sześć, prawy. Długi, pięć, lewy. Szczyt, cztery, prawy. trzy, prawy. pięćdziesiąt. sześć, lewy. cztery, lewy, zacisk, nie tnij, cztery, prawy. Ostrożnie, sześć, prawy. sześć, lewy. Ostrożnie, sześć, prawy. pięć, lewy. OK.